Siema, nazywam się Mateusz Zięba, popularnie zwany Łysolkiem. Jestem trenerem Proskosu i w tym wideo postaram się poszerzyć Twoją wiedzę na temat siatkówki plażowej. Dzisiejszy materiał dotyczy różnych rodzajów ataku. Zajmiemy się w szczególności kontaktem dłoni z piłką. Będziemy rozważali trzy podstawowe techniki ataku, to znaczy atak mocny, atak typu plas oraz atak typu drap, zwany również w różnych kręgach szponem, kosteczkami, a nawet kłychciem, cokolwiek to oznacza. Podstawowa technika przy użyciu dwóch palców. Kontakt z piłką następuje na górnej części obu tych palców. Co dosyć ważne, palce powinny być usztywnione, z tego względu, że gdy mamy je zbyt miękkie, piłka może nam wygiąć te palce, no i powoduje to dosyć spory dyskomfort w tym stawie. No i na wideo zaprezentujemy, jak wygląda ta podstawowa technika. Są możliwe pewne wariacje od tej techniki. Ja na przykład używam trzech, a właściwie czterech palców zamiast dwóch. Kontakt również następuje na szczycie dłoni. Natomiast, co dosyć ważne, potrzebujemy wytworzyć jak najbardziej płaską powierzchnię, to znaczy unikamy składania tych palców w ten sposób. Ja staram się je powysuwać odpowiednio, tak aby było to płaskie. Generuje to większą powierzchnię, co daje większą dokładność. Kolejnym ciekawym odstępstwem od techniki klasycznej jest zamiast usztywnić palce w 100% i dokonać kontaktu z piłką na tej wierzchniej części, starać się dotknąć piłki na tych kosteczkach, dzięki czemu mamy pewną kontrolę. Może nie jest to dokładnie jak zagranie palcami, nie ma to tak dużo kontroli jak zagranie palcami, natomiast jest to bardzo przydatne przy zagrywaniu piłki bezpośrednio za siatkę, z tego względu, że piłka opadając na tą część jest amortyzowana i możemy ją niemalże pchnąć w to miejsce, będąc nadal ok w stosunku do zasad siatkówki plażowej.
Zagranie drapem ma dwie dosyć spore zalety. Pierwszą z nich jest to, że możemy dotknąć piłkę nieco wyżej niż w momencie, gdy plasujemy. Przy drapie piłka znajduje się tutaj, przy plasie piłka znajduje się na dłoni, także zyskujemy około 10 cm, co jest bardzo ważne przy piłkach wystawionych na siatkę. Kolejną sporą zaletą jest to, że grając drapem, wykonując bardzo podobny ruch, krótki ruch, jesteśmy w stanie zagrać piłkę krótko za siatkę, bądź wykonując ten sam ruch nieco szybciej, jesteśmy w stanie pokierować tą piłkę na 8 metr, także bardzo trudne do odczytania przez obrońców, dlatego też stosowane przez niektórych zawodników dosyć często. Drugim typem kontaktu dłoni z piłką jest plas. No i na początku najważniejszy jest kontakt dłoni z piłką, to znaczy dłoń powinna być dopasowana do piłki, tak że nasze palce leżą na piłce. Zdecydowanie odradzam odginanie palców od piłki bądź doginanie do piłki, z tego względu, że redukuje to kontrolę. Główny kontakt następuje z dłonią. Dłoń powinna być lekko usztywniona, ale nie maksymalnie spięta, tak żebyśmy mieli w niej jak najwięcej kontroli. I to, co według mnie odróżnia plas od ataku, jest to, że tak naprawdę staramy się dotknąć piłkę od dołu, co nadaje jej odpowiedniej rotacji. Nawet dotykając piłkę od dołu, tak naprawdę jesteśmy w stanie nadać jej trajektorię poziomą, a nawet w dół oraz oczywiście pod górę, jeżeli mamy wysokiego blokującego. Moją główną wskazówką dla osób, które męczą się z plasem, jest to, aby skoncentrowały się na kierunku swojej dłoni. To znaczy, w momencie, kiedy gracie line'a i jest on wyrzucony w out, w szczególności z lewej strony, bardzo często oznacza to, że w momencie ataku wykonujecie zbyt dużo ruchu w nadgarstku. Także jeżeli skupicie swoją koncentrację na samej dłoni, tak żeby może wykonać nieco mniej tego ruchu skręcającego, a skierować dłoń dokładnie tam, gdzie chcecie grać piłkę. I oczywiście warunkiem koniecznym jest dotknięcie piłki w sposób czysty. Ta piłka po prostu musi powędrować dokładnie, dokładnie w tym kierunku. Jeżeli jesteś zawodnikiem o nieco mniejszej kontroli nad piłką, tak jak ja, zalecałbym wykonywanie jak najmniejszej ilości zmian kąta w nadgarstku przy ataku typu plas, z tego względu, że powoduje to większą dokładność. To znaczy staramy się uniknąć pełnego ruchu nadgarstka, raczej czekamy na piłkę, odbijamy ją w ten sposób, dzięki temu dużo łatwiej kontrolować nam miejsce, w które poleci piłka.
Ostatnim typem ataku jest mocny atak. Różnice pomiędzy mocnym atakiem a plasem są następujące. Przede wszystkim tutaj zdecydowanie zalecam jak największą pracę nadgarstka, z tego względu, że jest to kolejny przegub, który pozwala nam przyspieszyć rękę. Tak naprawdę siła naszego ataku zależy od tego, jak dużą prędkość jesteśmy w stanie wygenerować dla naszej dłoni poprzez skręt naszego tułowia, barku, łokcia oraz nadgarstka. Także usztywnienie nadgarstka zabiera nam troszkę tej prędkości i zmniejsza naszą siłę oraz kontrolę. Także pierwsza sprawa, jak najwięcej pracy nadgarstka. Druga różnica pomiędzy atakiem a plasem. Przy plasie staramy się dotknąć piłkę od dołu. W ataku staramy się przeciąć tor lotu piłki i pociągnąć naszą dłoń jeszcze dalej. To dosyć ważne, żeby myśleć o tym, jakbyśmy chcieli przebić tą piłkę przy ataku, natomiast przy plasie możemy wręcz zatrzymać naszą dłoń w miejscu, gdzie mamy kontakt z piłką. Na koniec dwie wskazówki, które stosują się do wszystkich trzech typów ataków. Pierwszą z nich jest, niezależnie czy wykonujemy drap, plas czy atak, staramy się dotknąć piłkę jak najwyżej. Tak? Bardzo częstym błędem jest, a wynika to ze złego timingu, jest dotykanie piłki na zgiętym łokciu. Oznacza to, że jest się zbyt późno, no i przez to tracimy nieco zasięgu, który, jak wiadomo, jest dosyć przydatną sprawą. Drugą wskazówką jest to, aby ukryć nasze zamiary jak najdłużej. To znaczy, każdy z tych kontaktów wymaga nieco innych ruchów w końcowej fazie ataku i najtrudniej jest zastosować prawidłowy nabieg oczywiście przy ataku typu plas oraz drap, z tego względu, że nie wymagają one dynamiki same w sobie. Jeżeli chcemy atakować, nasz nabieg będzie dynamiczny, więc prawidłowy. Natomiast jeżeli z góry zakładamy, że będziemy plasowali bądź grali drapa, bardzo często ten nabieg jest nieco wolniejszy i z góry możemy zauważyć, że zawodnik nie jest w stanie zaatakować pełną mocą. Także starajmy się zawsze nabiegać mocno jak do ataku mocnego, dzięki czemu mamy otwarte nadal trzy opcje. W momencie, kiedy zwalniamy, przeciwnik jest w stanie ocenić bardzo łatwo, że będziemy grali miękko, co zwiększa jego szanse na powodzenie w obronie. To było na tyle, jeżeli chodzi o kontakt dłoni z piłką przy ataku. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, sugestie, podzielcie się nimi w komentarzach. I do zobaczenia przy następnym wideo. Siema!